No hej, z tej strony Pani Gajowa, a dzisiaj wracamy do Prim i mam pewien plan, bo ponoć nasze oczko dostało ten kłębek wełny i ja bym chciała go zwrócić kotu. Zobaczmy.
Aww.
Oddaj kotu. No biedak, no. Smutny jest.
Aww.
A, on ma po prostu tu. Jej! Zrobiliśmy dobry uczynek. Oddaliśmy ko- kotu zabawkę. Okej. I mamy przecież ten mm, martwy kwiatek. Zastanawiam się, czy nie warto by było z nim pójść do specjalistki od ożywiania kwiatów. Okej. To idziemy, y, mapa. Znowu będą gadać?
If you hate me as much as you say, <laughs> Herb Witch, then why do you and that three-headed creature of yours always come back to me, eh? Why not stay away?
Bo to jest toksyczna miłość.
And miss enjoying the sight of you all alone and miserable? Never.
A jaka wredna. Dobra, yy, masz kwiatka?
Persephone, can you revitalize this herb for me?
What a question! Give me the poor fellow. Oh, he says he's been treated very badly.
Ojej.
Yeah, the garden where I found him was pretty neglected.
Oh, must be the fates. Only one of them really likes being in the garden, but I don't remember which. Anyway, let's breathe a little life into him, shall we?
I don't think it's working. Why not?
Hmm, it seems he's been dead too long already. I'm sorry, but I can't work wonders.
No to jesteś bez sensu.
I guess you'll have to stay dead, flowery friend. Huh? What happened? I... I think I saved the flower.
Wow!
He's alive! Amazing! How did you do that?
Jestem zarąbista.
I have no idea.
You're full of surprises, little Miss Reaper.
Um, jeszcze mam jedną rzecz. Um,
There's no need for an eyeball with spider legs here.
naprawdę?
There's no...
Ale to już wiemy.
Hank was right. Persephone was messing with the poor dog just wants to mark his territory.
No dobra, ale co mi to daje?
Nope. Not a good idea. No Tato.
Dlaczego?
No Tato.
Ej, tam.
It's the herb from the Fates Garden. It's alive again now, but I have no idea.
Dobra, pójdziemy, ożywimy tam, ożywimy, <laughs> obudzimy tą z kotem i jej się zapytamy o tego kwiatka. Chodź. Która to była? Ta. No ona lubi w ogrodzie siedzieć.
Oh, it's you again. What shenanigans are you up to this time?
Co to?
I've found this flower in your garden. You don't happen to know what it is, do you?
Of course, I know that. But why should I tell you? I had to look things up when I was younger, so you will have to do the same.
O, ty babo, ty wredna taka. Może ta mi powie?
Bless you.
Wybacz.
Thank you. Let me guess. Clotho was awake before me.
Tak, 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 tak.
Correct.
Mi nie kichaj, tylko powiedz, co to za kwiat.
I've found this flower in your garden. You don't happen to know what it is, do you?
No idea, darling. But take my advice. If you don't know it, don't smoke it.
<laughs> Okej. Dobra. E... A ta mi nie powie?
She had summoned the inescapable thread cutter. Again.
No tak, oczywiście, dobra.
I've found this flower.
Atropos knew everything about everything, except for that.
Wow, pomogłaś. Dzięki. Lucky, ciebie lubię najbardziej. Dobra, musimy coś zrobić w takim razie. Dobra, pochodzimy trochę. A nie, czekajcie, bo jeszcze miałam taki plan. Gdzie jest ten gnom? Tu.
Can you put this gnome on the board?
I'm afraid I can't. The rules are very explicit here. <coughs> All Game of Gnomes gnomes must have a bulbous nose and a white hat.
Czekaj, czapkę mu przemaluję.
I'm going to give him a white hat.
Dobra, i jeszcze musimy nos mu jakiś ogarnąć. Masz.
It suits him, if you ask me.
<laughs> Masz.
Let me see. Yes, this looks just right. Give it to me. I'll place it on my board. It'll also appear in Lackey Love three's garden now, only bigger.
A, tylko...
At first there was no gnome, and now there's a new gnome, a well-known gnome. There's no gnome like my gnome. Now say that fast three times in a row.
Ma, czyli ja mogłam mieć więcej ruchów wtedy? Nie wiem. Sprawdź, jak to wygląda. Wow! Ale ja już teraz nic nie potrzebuję, chyba że mogę z... Nie chcesz z nim grać. Dobra, <laughs> wychodzimy. Śmieszne to. Dobra. To teraz idziemy tam, gdzie chciałam pójść. Czyli pozwiedzać okolice. I zobaczyć, co ja jeszcze tutaj mogę. Dobra, osiemdziesiąt dwa potrzebujemy. Najłatwiej by mi było to przerobić, nie?
sixty-two.
A damy mu ten numerek i co?
That number is not being served right now. You may refer to the display over there. Please wait in line.
A!
Line? What line? There's nobody here.
No właśnie.
It might seem like I have a plan, but I really, really don't.
Nieprawda, masz plan, tylko albo z tego zrobić, no kurde. Czy ja to mogę jakoś zetrzeć ewentualnie?
Nope.
No to nope.
Another desperate attempt to keep the river from overflowing.
Hmm, a ja mam pomysł. Zobaczmy, czy to wyjdzie. Zrobisz to dla mnie? Rozetniesz to?
Let's see what's in them.
Mówiłam, ziarno.
I might need no sand at some point. Mm, definitely no sand.
Okej, mamy roślinki.
A lot of unfinished business. Looks like something is supposed to be built here.
Hmm. No to, ale w życiu tego nie stworzę.
A Dikea construction manual for a dam. Wait, there's something printed on the back.
O! Dobra. Widzicie?
What if I try to build this?
To nam wyjdzie. No.
I knew it! That's why the part seemed wrong, because they were meant to make a catapult, not a dam.
No. Wszystko jasne. Po co nam katapulta?
I'm definitely not going to catapult you, little friend. For my very first catapult, it's not too bad, I guess.
Naprawdę? Ale czym będziemy...
Um, fire! Wow. I wonder if I can load it with anything.
No na przykład jego, no.
I'm definitely not going to...
Nie?
Um, I don't want to catapult this.
Nie? A może tą głowę? <gasps> Zgadłam! Nie zgadłam, <laughs> bo nie trafiłam. Już myślałam.
Um, I don't...
Serio?
It's armed now. <laughs>
<laughs> Ha, gra słów, piękna. Szkoda, że na polskiej to by nie wyszło. Dajesz.
Um, fire!
Okej. Super.
Yay! <laughs> The beaver finished the dam and the river isn't flowing into the forest anymore. That was more fun than I expected.
Okej, to idziemy do lasu. Idziemy do, do lasu narobić hałasu, bo skoro tam już nie płynie rzeka, to możemy przejść.
Oh, my foot itches. But hey, I'm just going to scratch it.
Nie rób tego.
Do you ever wish you could scratch your foot too, Hank? Isn't the itching driving you mad?
Przecież on jest trupem.
You monster!
Znaczy, kościotrupkiem.
Hey, the water is really gone. Thank you, little beaver.
No dobra, to idziemy.
The path to the Phoenix.
Dobra, ale karta. Najpierw przyjemności, potem duperele. Da, bier tą kartę, co jest? No co jest? Ona chyba nie jest prawdziwą kartą. Dobra, idziemy. A, musiałam tu wskoczyć. Jan! Dzień dobry. Dobra. Panie Janie, czyż...
Hank's activist friends.
<laughs> Aktywiści są wszędzie. Ale fajne. Kto tu chrapie? Brzmi jak mój mąż.
That's him, the legendary Phoenix. But why is he so old?
A, spali się.
And he doesn't have any feathers. Damn you, rapid bird aging process. What do I do now? I can't make him younger, can I?
Możesz. Mus- Trzeba go podpalić, nie mamy czym. <laughs> Dobra, stary.
If he only were younger than he... Let's... Hey, Phoenix!
No, sorry, przeklikałam.
Hello? I guess I wasn't loud enough.
Ja wiem, kto będzie. Wystrasz go.
Hey, maybe the head will scream loud enough to wake up the Phoenix, but I can't pull the cork out. That little guy has strong jaws.
Okej, no to wiesz, mamy korkociąg. Się popracuje nad tym.
Let's see if this will work. Come on, Grandpa Phoenix, rise and shine.
Dostanie zawału. Się odrodzi dopiero.
That's not what I meant.
<laughs> Płonące gniazdo teraz mamy. Mm. Czy mam tu co wrzucić? Ej, Spardi.
This won't help me putting out the fire, I'm afraid.
<laughs> Nie? A ja myślałam. Tam mogę sobie pójść. Na razie nie mamy e, niczego, czym można by to ugasić, więc... A jeszcze chciałabym do e, Persefony pójść, bo mam ch- nasiona, nie? Można by jej dać. Em, proszę.
While I'm well aware of the awesome power of no sand, it seems to be absolutely useless here.
Serio? A ja myślałam, że jednak. Hank, a ty chcesz?
While I'm well, while I...
Dobra. No dobra, no to idziemy tam dalej. Nie wiem, jak ugasić <laughs> to gniazdo. Znaczy, może ono musi się samo wypalić. Nie wiem jeszcze.
Hey, this path directly led me to the harbor.
Spoko.
If I'd only known that a little earlier.
Eee, ale tam była, wiesz, rzeka.
No i co? Bez sensu. Mm. Pójdziemy jeszcze raz tu.
Cerberus, darling, do you want to hear a joke? Why doesn't Hank like telling jokes? Well, he isn't really into stand-up comedy.
Ach. <laughs> On się w końcu zerwie z tego. Dobra, idziemy. Dobra. Trochę rzeczy udało nam się wykonać, ale... O, co to?
Dear visitors of the Mighty Phoenix, avoid excessive noise around the Firebird, since it suffers from spontaneous self-immolation when exposed to loud sounds.
Mhm.
Dear visitors of the Mighty, avoid excessive noise since it...
Ale to już było. Okej. O, Sally, co jest? Uuu. Okej. To mi się podoba, to jest cudowna biedronka. No i dużo wyznań miłości, to też jest ciekawe. Ale to jest mega. A czekajcie, a co to? Aha. Dobra, ale tutaj nic więcej nie zrobię. Przejrzyjmy, co my tutaj możemy.
I have nothing, nothing, nothing!
Dobra, to idziemy koło domu tatusia chyba. Chyba że jeszcze tutaj skoczymy zobaczyć. No ale tutaj nie ma nigdzie przejścia. Szkoda, bo chciałam się dostać tam. No dobra, no to idziemy. Czy to jest karta? Wydawało mi się, że ją brałam, ale jednak nie. Raymonda nie kojarzę. Hej, Raymond. A... No dobra, a te ptaki?
Nothing unusual. Just two skeleton birds enjoying a healthy portion of no sand.
Okej. Ciekawe co... Ach, czy gdzieś były jeszcze ptaki? Nie wiem. pięć sekund. No nie nauczę się.
Tu jest kurczak.
A few moments later.
Aha, dobra. I mamy tą książkę z y, kwiatami, ale ona nie miała tam do wyboru takiego kwiatu. Co to jest? Czym jesteś? Nieklikalne. A, karta.
It's out of my reach. I'm...
Dajesz.
Seems my little friend doesn't want to climb this tree. The little thing is probably afraid of the bats. Hey, you little vampires! Hey, you little vampires!
No nie da się. Jak mam tam sięgnąć? No nic. Kurczak chcesz?
I have no reason to feed her right now. Theoretically, I...
Co to kurde są za małe takie... O, kurde, zasłaniam. Tutaj lepiej będzie widać te takie o.
What if I...
No.
Well, how about that?
Podnieś tą kartę. Mamy onno. Oh no. Dobra. Y...
No.
Nie?
While I'm well aware of the awesome power of no sand, it...
Serio? Chodź do ciotki. Niech coś powie. Ciotka.
Can we talk about my mission, Curies?
Okay, but make it quick. And keep your voice down.
Okej.
Um, about the phoenix feather? I found the phoenix in the forest, but it's old and completely featherless.
Hmm, that shouldn't be a problem. Remember, it's a phoenix. It can be reborn.
Okej.
About Tristan's soul.
I'm sure he couldn't pay the ferryman. That means his soul must still be floating in the river Styx somewhere. You should go to the harbor and try to convince Charon to take you on the river.
No ale właśnie nie mogę, no.
Good luck!
A spróbujmy z tatuśkiem zagrać.
No thanks.
Nie?
How is your exploration?
Please, don't call me that. It sounds so weird.
Znowu go z rozpędu przeklikałam.
All right. Prim, how are you getting on?
I feel like I've only seen a small part so far, but it's been okay, I guess.
Well, then let us hope you find the rest equally okay.
O!
Did he just try to make a joke?
Być może.
Can I have that casketball card over there?
Defeat me in a game of casket ball cards, and it shall be yours. Have you collected at least eight cards? You need them for a competitive deck, you know.
Chyba tak.
Yes, I have.
Do you want to play?
No spróbujmy.
I need to look at my cards and arrange them in a deck before I can play with anyone.
Okej, czyli jak się w to wchodzi? Zapominam. Nie mam pojęcia. Weźmiemy sobie tą. Aha, okej. Weźmiemy sobie jego. Z tych... Tego i tego. George jest jedyny. Dobra, Connor też idzie. Z tych mam najwięcej. Okej. Dobra, to zamykamy i pogadamy z tatuśkiem jeszcze raz.
Can I have that casketball card over?
Defeat have...
Yes, I have.
Do you want to play?
No, spróbujmy.
Yes.
Okay, here we go.
<laughs> O matko. Ale to dziwne. Okej. Dziwna ta gra. Mm. I Q? O nie! A było wybrać to. Okej, już wiem, co to za typ gry. Super. To takiego grubasa ma, że się nie dziwię. Ha! Dlaczego? Ja myślałam, że... Alice, jak możesz ważyć dziewięć kilo? No, ale wygrałam, tak? No. Nie kapuję. Ja mam dwadzieścia cztery. On ma osiem. Aha, bo to są sekundy na... A te procenty to nie wiem, o co chodzi. No przecież on przegra, to wiadomo. No i ja mam czterdzieści sześć, ale czego to nie wiem. No i przerżnęłam i tyle by było.
As expected, death remains undefeated.
No cóż.
Oh, I didn't...
Many beings in my realm play this game, Prim. Go challenge them, for they will give you cards to improve your deck if you defeat them.
Naprawdę?
Then you may return and challenge me again.
A cioteczka gra? Ciotka.
How about a round of casketball cards?
Hmm. I think one round couldn't hurt, right?
O! Spróbujmy. Dobra, dobra. <laughs> Te ich figurki. Po tej rozgrywce kończymy. <laughs> O kurde. Mogłam I Q brać. No nie, ona ma to samo co jej brat. No, to jest nieuczciwe. Okej, tutaj ma coś innego. No ale też przegrałam. A! W końcu! Co ja tu mogę? O nie! Ja w to I Q za bardzo li-, ten wierzę. No nie, no, tu wiadomo. O! Cud! No bo ja wiem. O! No, dobra. O! Dobra. No i przegrałam.
No dobra, ale już mniej więcej wiem, o co chodzi, także...
You need some more practice, Casket Nail.
Dobrze, dobrze.
Yeah.
Casket Nail, maybe you should start your casketball career by playing against someone like Lachesis the Fate.
Okej.
I'm sure that, with a bit of practice, you'll be able to beat her.
No dobra, to zaczniemy od Lucky, ale to nie teraz. Bo w tym momencie będę kończyć grę, yy, i mam nadzieję, że w następnym odcinku uda się coś ruszyć, bo trochę się zagubiłam w akcji. No ale ten, zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście, no napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!